Can I feel the way I feel at Christmas all the time?
Let me read you a story.
Hej, witam Was w kolejnym vlogmasie. Jak widzicie, ja dzisiaj jestem w innym miejscu niż zwykle, bo nocowałam u mojej siostry i już rano zrobiliśmy sobie trening, zrobiłam też nam przepyszne śniadanie, bo owsiankę piernikowo-czekoladową, a ja do picia miałam toffee nut latte ze Starbucksa i ona jest naprawdę przepyszna. A dzisiaj jedziemy na jarmark bożonarodzeniowy, ale jeszcze zanim pojedziemy, to musimy spakować przesyłkę, a dokładniej nagrodę dla zwyciężczyni rozdania, bo właśnie ostatnio organizowałam takie świąteczne na moim Instagramie, więc teraz pójdę je z moją siostrą spakować, pojedziemy to wysłać i ruszamy na jarmark. Witam się z Wami ponownie. My niedawno wróciłyśmy do domu i na tym jarmarku było naprawdę mnóstwo cudownych rzeczy. Ja sobie kupiłam krem czekośliwka i kajmak. Zaraz sobie skosztuję, bo wyglądają naprawdę przepysznie. I moja mama kupiła też tam jakiś wieniec, jakąś taką małą choinkę. No ogólnie było tam dużo fajnych rzeczy, ale teraz musimy oczywiście otworzyć jeszcze kalendarz adwentowy. Mam już ze sobą kalendarz i dzisiaj jest 14. O, już znalazłam.
Zobaczmy, co tam jest w środku. Widzę, to jest coś chyba do jedzenia. To jest coś na słono i jest to chyba ciecierzyca z jakąś przyprawą paprykową, ale myślę, że będzie naprawdę dobre. A teraz pójdę się już chyba umyć, zrobię sobie relaksującą kąpiel taką świąteczną, a później pokażę Wam mój przepis na gorącą czekoladę. Robiłam już w ostatnim vlogmasie, ale nie był to mój przepis, bo była to po prostu no, taka gorąca czekolada z saszetki. Tym razem zrobię własną. No i może też sobie coś obejrzę świątecznego. Po prostu zrobię sobie taki relaksujący świąteczny wieczór.
Christmas carols down the street, snowflakes on the graceful trees, underneath the mistletoe.
Ja już wzięłam relaksującą kąpiel i założyłam sobie taki świąteczny set do spania.
My teacups melt the snow.
On jest naprawdę bardzo wygodny, mam nadzieję, że nie będzie mi w nim za gorąco. I teraz idziemy do kuchni zrobić sobie gorącą czekoladę.
Baby, won't you please come home? Been too long, you've gotta know. So much joy that we'll have. Gonna share the gift of love. Will you be here on Christmas Eve? Here on Christmas Day, with no one else I'd rather be.
Hej, witam się z Wami w niedzielę 15 grudnia. Jest już po 10. Ja za niedługo będę jechała z mamą na takie małe zakupy, bo dzisiaj są otwarte sklepy. I jeszcze też moja mama teraz przygotowuje ciasto na ciasteczka kruche, bo będziemy później piekły. I jeśli nam się uda, jeśli będzie dzisiaj czas, to ubierzemy też choinkę. Właśnie nie wiem, czy dwie, czy jedną, bo my zwykle mamy dwie. Jedną w takim głównym pokoju w naszym domu, a drugą w piwnicy, bo tam mamy właśnie taki drugi salon, ale to zobaczymy. A teraz mam tutaj ze sobą kalendarz adwentowy, bo oczywiście pierwsze co to musimy go otworzyć. Dzisiaj mamy 15. Jest też jakiś kod do zeskanowania, ale zobaczmy, co mamy w środku. Jest to coś do jedzenia, jakiś taki oat bar o smaku chai spices. Jakieś takie przyprawy herbaciane, chyba tak to można nazwać, bo wiem, że jest coś takiego do picia jak chai latte, czyli po prostu taka herbata z mlekiem, chyba tak, tak mi się wydaje. Ale co prawda nigdy nie piłam. W sumie kiedyś próbowałam w Starbucksie, to taka pumpkin spice chai latte, to było naprawdę przepyszne. A to może być dobre, może później sobie spróbuję. No więc ja teraz pójdę do kuchni pomóc mojej mamie przygotować już to ciasto, bo słyszę, że już tam coś miksuje. I później pojedziemy sobie na mały shopping.
To jest najlepszy przepis na kruche ciasteczka i moja mama robi je już od 2005 roku na każde święta i zawsze wychodzą przepyszne. Dzisiaj mamy z mamą matching, bo mamy ubrane te same komplety. Ja miałam właśnie dostać ten, ale chyba byłby za duży na mnie, więc w końcu dostałam ten mniejszy i ten większy sobie wzięła moja mama. I ciasto na te ciasteczka kruche jest już w lodówce, więc jak wrócimy z zakupów, no to będziemy je dalej piekły. A teraz ruszamy w drogę. My niedawno wróciłyśmy do domu i teraz bierzemy się za pieczenie ciasteczek. I mam już tutaj ze sobą dwie torby foremek, więc pokażę Wam zaraz, jakie mamy wzorki. Mamy takiego ludzika, w sumie to dwa, a nawet tam widziałam, że trzy. Taki misio, piękna śnieżynka, właśnie chcę w tym roku ich zrobić dużo, bo widziałam, jak na Pinterestie i na TikToku wszyscy tak ładnie ozdabiają. Mamy tutaj też choinkę, taki domek, aniołek, tylko że tutaj to serduszko zawsze odpada, więc no też pewnie nie zrobimy. O, i jeszcze serduszko. No, jest tam jeszcze parę, ale te, które Wam pokazałam, to na pewno będziemy robić.
I called Santa. I told him that I want a new pink Cadillac to go with my nails and my big hair and my slim waist that makes all the men stare. He told me, don't you worry about a thing. Just before he goes, is there anything else? He goes, is there anything else? I say, can I feel the way I feel at Christmas all the time? Can I feel the way I feel at Christmas all the time? All the time. I mean, singing la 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 in January. I mean, singing fa la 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 in February.
Until next year at Christmas time.
Ciasteczka już upieczone, ozdobione, choinka też ubrana i dzisiaj zdążyłyśmy z mamą ubrać tylko jedną, bo jak Wam już mówiłam, mamy dwie, jedną właśnie w salonie na górze, drugą na dole, ale teraz w domu jest tak świątecznie, jeszcze musimy udekorować przed domem, ale mamy sporo lampek, więc mam nadzieję, że w najbliższych dniach uda się to zrobić i mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.
Can I feel the way I feel at Christmas all the time? Can I feel the way?